Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku i w tymże filmiku chciałem Wam przybliżyć jedną z map dostępnych w Battlefield jeden, a konkretnie mapę Pustynia Synajska. Jest to jedna z najbardziej otwartych i jedna z największych map dostępnych w tejże grze i tutaj oczywiście używanie będą mieli na pewno snajperzy. <laughs> Spotkacie ich na swojej drodze wielu, ale także czołgiści, jak i piloci mają dosyć duże pole do popisu. Przejrzysta mapa, duże odległości, no i niewiele miejsc, za którymi można by się było ukryć. Wykorzystajcie w takim momencie wydmy, aby przejść do jakichś konkretnych lokacji, żeby przejąć jakiś punkt na trybie podboju, bo w innym przypadku, no niestety, ale będziecie dosyć mocno widoczni. Pomimo tego, że jest to mapa otwarta, na której będzie oczywiście sprawdzał się fantastycznie snajper, czołgista czy pilot, tak też na punkcie chociażby C, który jest punktem takim newralgicznym, którym skupia się walka na bliski kontakt, możecie wykorzystać klasę szturmowca, wsparcia czy medyka. Tutaj oczywiście macie duże pole do popisu. Praktycznie na każdym z punktów znajdziecie działko przeciwpancerne, dzięki któremu będziecie w stanie przeciwdziałać chociażby czołgistom i wspierać nawet kolegę, który będzie używał klasy szturmowca. Jeżeli tylko zdenerwuje Was jakiś pilot, tutaj możecie oczywiście odegrać się za pomocą działek przeciwlotniczych rozlokowanych w trzech miejscach. Na punkcie C, na punkcie D, a także dwa działka przeciwlotnicze na punkcie G. Jeśli chcecie zagrać klasą elitarną, tutaj możecie dobrać sobie aż trzy klasy i jedną z tych klas, a konkretnie klasę wartownika, znajdziecie na punkcie B, drugą z tych klas znajdziecie na punkcie G i jest to klasa łowcy czołgów, zaś na punkcie E znajdziecie klasę żołnierza z miotaczem ognia. Wykorzystajcie je w odpowiedni sposób, a będą stanowić na pewno bardzo duże zagrożenie dla przeciwnika. Warto też wspomnieć o zmieniającej się pogodzie i oprócz pięknego słońca, niesamowitej przejrzystości możemy też trafić na mgłę czy też pustynną burzę. W takiej sytuacji nasza strategia musi się dosyć mocno zmienić. Oczywiście wykorzystujcie też swoje pojazdy do tego, aby dostać się w jakieś konkretne miejsca no w dużo szybszym czasie niż na piechotę. Tak więc czy to będzie koń, czy to będzie motor, czy to będzie jakikolwiek inny pojazd, nawet samolot, warto jest po prostu je wykorzystać do tego, aby szybko dostać się do punktu. W momencie, gdy szala zwycięstwa zostanie przechylona na jedną ze stron dosyć mocno, drużyna przegrywająca otrzyma wsparcie w postaci pociągu pancernego, a więc będziecie musieli dosyć szybko zareagować, jeżeli właśnie jesteście w tej drużynie wygrywającej. Z racji tego, że ten pociąg jest w stanie przejąć aż trzy cele: punkt A, punkt D i punkt F. Więc myślę, że tutaj warto jest wykorzystać chociażby klasę szturmowca i jego miny, które możecie położyć po prostu na torach. Jeżeli tylko pociąg na nie wjedzie, dosyć mocno uszkodzicie pociąg pancerny. To by było na tyle, moi drodzy. Zapraszam Was do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. Trzymajcie się, pa pa.